Cześć, witajcie z tej strony Kapsel16 i w dzisiejszym materiale chciałbym Was poinformować, że przez pewien czas na moim kanale nie będą się pojawiać materiały. Z tego względu zmieniłem grafikę kanału, aby Was nie wprowadzać w błąd. Osoby w poprzednim materiale z serii Ciekawostki o aktorach z Nickalodeon będą pozdrowione w materiale z ciekawostkami o Clarze Chessie. Nie do końca jestem w stanie określić, kiedy wrócę do regularnego nagrywania obu serii na moim kanale. Z pewnością będę się starał, aby publikować choćby jeden materiał z serii Ciekawostki o aktorach z Nickalodeon. Mam nadzieję, że w niedługim odstępie czasowym uda mi się wrócić do regularnych publikacji filmów. Powodem, dla którego zamierzam czasowo wstrzymać nagrywanie, jest zbliżający się wielkimi krokami rok szkolny. Mam nadzieję, że przez czas mojej nieobecności nie uciekniecie ode mnie z powodu braku nowych filmików. I tak naprawdę to byłoby na tyle z materiału informacyjnego. Nowe osoby, które po raz pierwszy mają styczność z moim kanałem, zapraszam do subskrybowania oraz kliknięcia dzwoneczka, aby żaden materiał Wam nie umknął. W tym momencie pojawia Wam się playlista z serii Ciekawostki o aktorach z Nickalodeon, a w tej chwili ukazuje Wam się playlista z serii Ciekawostki o aktorach z Netflixa. Pozostaje mi Wam życzyć dobrego powrotu do szkoły oraz pożegnać się w tym materiale. Do usłyszenia w przyszłych filmach. Cześć!